Witam serdecznie na moim pierwszym materiale na kanale. Chciałem pokazać Wam pierwszą bitewkę, jaką zagrałem M sto trzy stokowym, co prawda. I pierwsza zrzuciła mnie na dziewiąte tiery, pierwsza raz jakaś taka bitwa. Wargaming się zlitowało nade mną. Poprzednie bitwy same na dziesiątkach. Jest to bitwa na dziale a, z penetracją dwieście czterdzieści bodajże, na gold trzysta czterdzieści. W końcu działu, którym można zadać trochę damage'u, tam średni chyba wychodzi czterysta. Jest to oczywiście World of Tanks na konsolę, ja gram na Xboxie. Mapa Pilzno, jedna z ciekawszych map według mnie. Można zobaczyć, zaraz zauważyć. Wydaje mi się, że wynik jak <laughs> na mój poziom nie jest najgorszy. W końcu mi się udało coś ugrać w tej grze. Chciałem to pokazać. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Czy podoba Wam się taki rodzaj rozgrywki. Widzę, że na YouTube jest mało filmików z gry World of Tanks, akurat na konsolę, dużo jest na P C-cie. Pomyślałem, że może coś takiego by ktoś by chciał zobaczyć. Komuś może by się przydało, ktoś może dopiero rozpoczyna grę. Chciałby zobaczyć, jak można by było fajnie zagrać na jakiejś mapie. Nie uważam, że jestem jakimś dobrym graczem, ale ta bitwa wydaje mi się, że być, może być ciekawa. Zwłaszcza, że zagrana jest cała mm, bez amunicji gold, wszystkie pociski A P. No i tutaj pomyślałem, że po takim losowaniu można by było pojechać na lewą stronę, na hangary. Zobaczyłem, że M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia i T trzydzieści jadą ze mną, więc zawsze jakiś backup by się przydał. Mogłem sobie na coś tam pozwolić. No i próbowałem coś tu ugrać. Czekałem na jakiś może niższego tieru czołgi, miałem taką nadzieję, bo w sumie stokowy czołg, wciąż go ekspię, fajnie było zagrać jakąś bitwę, w której można było coś ugrać. Wiadomo, każdy przecież chciałby zagrać jak najwięcej. Zobaczyłem żarówkę, trochę zbladłem. Zobaczyłem sto trójkę, udało mi się ją trafić. Niestety przyjąłem za czterysta. Nawet za czterysta z hakiem.
Gotów do strzału.
Tu niestety się odbiłem. Zobaczyłem, że jeszcze T pięć cztery tam jest. I przybustowałem sześć ósmego tieru. Skupiłem się na nim, pomyślałem, że łatwy target. Jak możecie zauważyć, chciałem zagrać side scrap. Z tej perspektywy <laughs> wydaje mi się średnio udany, ale na szczęście nic we mnie nie celowało w tamtym momencie.
Tu liczyłem, że uda mi się wsadzić bułę w T M sto trzy od boku. Niestety nie wychylił. No i zostałem sam z ziemniakiem, który oczywiście stanął do mnie bokiem. Trafiłem go w amunicję. Niestety bez wysadzenia. On się ode mnie odbija. Wyjeżdżam. Ha, gdzie by go tu przebić? Oczywiście bok ma bardzo mięciutki, weszło razem z gąską. Liczyłem, że ktoś go strzeli, żeby miał jakieś uszkodzenia po wykryciu. On się ode mnie odbija. Wykańczamy przeciwnika z bardzo dobrym losowaniem czterysta trzydzieści osiem, gdyż średnie to tylko czterysta. No i co? I przydałoby się ruszować dalej. Trzeba zniszczyć tą stronę, aby pomóc naszym po drugiej stronie. Miałem T M sto trzy tyłem. Liczyłem, że go podpalę. Niestety nie podpaliłem, ale losowanie czterysta trzydzieści cztery bardzo korzystne. I w tym momencie nasi mi dosyć pomogli. Liczyłem, że dodam, dobiję to T pięćdziesiąt cztery. Tak jest, dobijam je. Jest, no oczywiście tutaj trzeba dobić lufy. Artyleria niestety nie została jeszcze zniszczona. Nienawidzę artylerii w tej grze, więc liczyłem, że ktoś ją dobije. Zawsze psuje mi bitwy i myślałem, że w tej bitwie będzie podobnie. Na szczęście była w tarapatach. W tej sytuacji zobaczymy jakiegoś T D K, Slayera. Nie przeszkadza mi specjalnie, dobijam meda. Zadowolony. Podjeżdżam dalej. Celuję, niczego nie świadom. Biję się z super Pershingiem. On oczywiście nie może mnie przebić, nie jest to bardzo opancerzony czołg. W tym momencie przyznam się szczerze, że nie patrzyłem na minimapę, skupiłem się na tych czołgach. I to był mój błąd. Teraz patrząc z tej perspektywy wiem, że to jest mój błąd. Mogłem tutaj stracić bardzo dużo H P. Pershing dobity. I S dwa M, bardzo dobrze opancerzony czołg. I w tym momencie miałem bardzo dużo szczęścia, gdyż Slayer uderza mnie za zero. A tu mógłbym uderzyć mnie w tył za bardzo dużo swojego trolla. I w tym <laughs> momencie robię śmieszną rzecz, próbowałem wyjechać tyłem, liczyłem, <laughs> że może uda mi się go trafić jeszcze za darmo w tył. Niestety M sto trzy w cofaniu nie jest najszybszym czołgiem. I ten strzał, no niestety nie należy do najbardziej udanych. Cóż. Ale moja drużyna sobie świetnie z nim poradziła i w tym momencie udaje mi się go dobić. Jest to czwarte moje zniszczenie. W tym momencie już bitwa jest całkiem ciekawa, ponieważ trzy tysiące sześćset damage'a na siódmym tierze stokowym, przypominam, czołgu, nie jest wcale złym wynikiem.
No i poruszałem się dalej, liczyłem. W tym momencie już wiedziałem, że bitwa będzie na dziewięćdziesiąt procent wygrana. Nie, nie sądziłem, że może coś się stać. Dlatego chciałem zrobić jak najwięcej. Wiadomo, damage'a. Im więcej damage'a, tym więcej doświadczenia i szybciej możemy wymaksować nasz pojazd. T T pięćdziesiąt cztery podejrzewałem, że może szybko dojechać naszego T D K, więc jak najszybciej chciałem mu pomóc. No niestety czułem, że mi się to nie uda, że mój T D K jest spisany na straty, ale próbowałem go pomścić. Wiedziałem, że to pięćdziesiąt cztery jest teraz kluczowym czołgiem i tylko starałem się, żeby mnie nie objechał. Niestety gracz widać, że był dosyć doświadczony. Tutaj mu się nie udaje mi objechać. Ja go przebijam i w tym momencie objeżdża mnie. Wyjeżdża na mnie drugi czołg. Szczerze mówiąc, trochę byłem w tarapatach, ponieważ jest to Conqueror. Na szczęście drużyna czuwała. Teraz go dobijam i bitwa zostaje wygrana. Robię niecałe pięć tysięcy uszkodzeń. Jest to w tym momencie mój rekord, ponieważ jestem świeżym graczem w tą grę. Myślę, że no, mam niecałe czterysta bitew rozegranych. Nie wiem dokładnie ile, nie sprawdziłem. Tak strzelam, że czterysta, nawet myślę, że trochę mniej. Wpadło mi osiem tysięcy pięćset uszkodzeń i nie była to pierwsza wygrana bitwa. Całkiem fajny wynik, jest to as pancerny. Tylko dzięki Wam bardzo za uwagę. Dajcie w komentarzu znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej moich bitew. Trzymajcie się, na razie.